Teraz widać, jak jest popękany. Ale sprawdzałem, działa, tylko nie chcę go mieć już na dachu, dlatego wymiana nastąpiła. Tak naprawdę to wydaje mi się, że podczas przykręcania, jak przykręcałem poprzednim razem ten panel, to słyszałem taki delikatny trzask szkła. No i od tego momentu wydaje mi się, że popękany jest. Dlatego chcę go wymienić. Tak jak mówiłem, żeby nie był tutaj na dachu, bo w razie czego jak coś się stanie, no to lepiej niech będzie na dole, gdzieś zrobię jeszcze jakiś mały trackerek lub coś w tym stylu. A tutaj dam jeden z tych dużych paneli, co miałem przedtem na dole. I tak jak zawsze podłączam te panele wszystkie równolegle. Także wiecie, równolegle jak się podłącza, się amperaż zwiększa. A mi o to właśnie tylko w sumie chodzi. Bo i tak mam całą instalację na 12 V, wszelkie przetwornice, ładowarki, oświetlenie i tego typu inne rzeczy mam na 12 V. Także tak to tutaj wszystko mam na dachu, już tam troszkę już miejsca nie ma, także tutaj od tej strony daję to, żeby było na wschód, znaczy się na zachód, bo tutaj mam ogólnie wszystkie na północ, na południe, a teraz te tutaj co są, to będą na zachód, także jeszcze wieczorem też będą dawać tutaj te panele prądu mi do mojego domku. I tak często wchodzę na ten dach, żeby zimą odśnieżyć. Latem dużo jest narobione przez ptaków, bo tutaj naokoło dużo drzew jest. Ile mogłem, to sobie przyciąłem, żeby po prostu jak najmniejsze zacienienie było. No ale to i tak zawsze tych ptaków jest pełno. No i trzeba panele. Tutaj też na dachu bałagan mam, ale to nie miałem czasu nawet posprzątać, bo byłem chory. I nadal pewno jestem troszkę jeszcze chory. Nie podłączam paneli na konektorki, tak już od 4 lat mam. Wszystko mam na kostki popodłączane, no i później w puszki hermetyczne daję. Taśmą jeszcze izolacyjną owijam w tych puszkach, ewentualnie klejem zalewam na ciepło jeszcze, żeby to bardziej było szczelne. No i zawsze sprawdzam, żeby się nic nie działo. Dlatego mam taki mętlik w tych kablach. Ostatnio ktoś też napisał, że jest nieład, ale ogólnie przez ten nieład zawsze mogę sobie sprawdzić, czy jakiś kabel się grzeje, czy nie jest luźny, czy coś w tym stylu. Także pomaga mi to. Jestem pewny po prostu tego, że nic się po prostu nie stanie. A tak jakby było gdzieś w korytkach zakamuflowane, ładnie wszystko założone, no to bym tego nie widział, że coś po prostu jest luźne lub no wiatry też się zdarzają wielkie i po prostu po co ma się coś stać. Także tak to tutaj wszystko robię.
Cały czas metodą prób i błędów. Mam nadzieję, że nigdy mi się nic nie przytrafi. Ale też mam system przeciwpożarowy w środku zainstalowany. Możecie sobie zobaczyć na innych moich filmikach. Także staram się, żeby to wszystko w miarę było bezpiecznie. A tak jak inni wiedzą, a ci co nie wiedzą, to domek jest całkowicie bez podłączenia do sieci elektrycznej i cały rok mam prąd. Zimą, wiadomo, przyjdzie grudzień, styczeń i tak prawie do połowy lutego. Musiałem się wspomagać agregatem. Teraz już po prostu wszystko idzie z paneli, cały prąd. Zachęcam też wszystkich, żebyście sobie zrobili taki off-grid, bo nie wiadomo, jakie czasy przyjdą. Mogą przyjść czasy dobre, mogą przyjść złe, ale zawsze mając swój prąd na działce czy gdziekolwiek, jesteśmy zabezpieczeni w sposób taki, że po prostu, nie wiem, jak ci, co są podłączeni do sieci, wyłączą prąd, to nawet nie będą mogli sobie zagotować herbaty. Także polecam tak to tutaj to zrobić, tak jak tutaj to widzicie. Już mam popodłączane. Tutaj te panele są prawie na stojąco, na południe. Także tak to tutaj wygląda. Co jeszcze chciałem Wam powiedzieć? Tam stał kiedyś tak jak platforma, ale ona się przewróciła i po prostu wykorzystałem te panele gdzie indziej. Także tak to tutaj wszystko wygląda. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do następnych filmików. Hej.